Dzień dobry, witajcie. Jak wiecie, wczoraj przyjechaliśmy do Polski na święta, więc yy, mega się cieszę, że nam się udało, że dojechaliśmy zdrowi, szczęśliwie, bez problemów. Ja się niedawno wstałam i jestem w mojej grinczowej piżamce z Primarka, yy, którą mam już chyba z trzy lata i jest naprawdę niezawodna i nic się z nią nie dzieje. Właśnie zaczynam się ogarniać, bo trzeba pozałatwiać kilka spraw na mieście. Jest śnieżnie, biało, ale jest na plusie, więc ten śnieg, śniegu zaraz nie będzie szkoda. Powiem szczerze, że dobrze być w domu, dobrze być w Polsce. E, naprawdę, mimo tych wszystkich e, wad życia w Polsce i złych wspomnień z życia w Polsce, to powiem, naprawdę dobrze być tutaj, dobrze być u siebie, we własnym kraju, we własnym języku. <clears throat> Mój głos jest jakiś, ale zawsze mam zachrypnięty głos. Wiadomo, ja już się przyzwyczaiłam, przyzwyczaiłam do życia za granicą i jak tu przyjeżdżam, to zawsze się tak cieszę. Tydzień, dwa, a później już zaczyna mnie wszystko denerwować. A po miesiącu to już jestem tak przyzwyczajona, że już nie chcę wracać. Więc na pewno w przyszłości kiedyś wrócimy tutaj. E, może jak sytuacja będzie lepsza. Chociaż nie wiadomo, czy będzie lepsza. Ale tak właśnie sobie wczoraj myślałam, że fajnie być, fajnie być, fajnie być tutaj. Naprawdę. E, jakoś tak, nie wiem. Osoby, które żyją za granicą, zrozumieją, o co chodzi. E, wiadomo, też za granicą się super żyje. Naprawdę, jeśli chodzi o taki komfort psychiczny i, i o ludzi, to, to lepiej jednak mieć za granicą. Ale mimo wszystko gdzieś to, gdzieś tutaj te miejsce jest, ja nie czuję się jeszcze sto procent e, taka pewna, że tak, chcę wrócić do Polski, bo tylko o tym marzę, nie mogę się doczekać. Tak nie jest. Fajnie mi się przyjeżdża raz na jakiś czas, ale też jest bardzo tęskno i ciężko, jak się wszystkich zostawia i wyjeżdża. Nie jesteśmy też tam sami, mamy znajomych, mamy rodzinę, ale, e, ale jednak u siebie to u siebie, we własnym języku, już to powtarzam. Nie wiem, co z mojej wypowiedzi wyjdzie. Wyjdzie coś sensownego. Tak zawsze mówię, że chętnie bym chciała żyć w innym miejscu, w jakiejś Hiszpanii, albo nie wiem, nawet w Chorwacji, albo na Majorce, w jakimś fajnym, ciepłym miejscu, ale fajnie tak by było mieszkać pół na pół. Pół roku na przykład tutaj, pół roku tutaj.
Ale to może kiedyś w przyszłości. Na pewno mamy takie plany, że chcielibyśmy wrócić do Polski już tak na stałe, ale nie wiem, czy kiedyś do tego dojdzie. Staram się tak o tym nie myśleć i nie nakręcać się, bo czasem wiadomo, jak się patrzy z boku i się myśli, o Boże, współczuję tym ludziom, jak oni tu żyją, jak oni sobie dają radę, ale tak naprawdę teraz wszędzie na świecie jest tak fatalnie, a, a wiecie, jeśli dla kogoś jest ważna rodzina, przyjaciele, znajomi, czas leci, dużo rzeczy nas omija i, i wiecie, no rodzice się też stają coraz starsi, my też, też nie <laughs> młodniejemy i jest czasem ciężko. Prawda, jest czasem ciężko. Więc doceniajcie to, jeśli macie fajne relacje z rodziną i możecie na przykład na niedzielę pójść na obiad do rodziców. Oj, nie wiem, czemu płaczę. What the fuck? Nie wiem, czemu płaczę. Nie wiem. <laughs> Wyjechałam, jak miałam dwadzieścia jeden lat. I było bardzo ciężko. <laughs> Jak wyjeżdżałam. Jak wyjeżdżałam z Szymonem, spakowałam się. To jak mi minęliśmy zakręt, to strasznie ryczałam. On się mnie pytał, czy mam je odwieźć z powrotem. Tyle rzeczy się zmieniło. Byłam bardzo młoda i wiadomo, przywiązana. Mieszkałam całe życie z rodzicami, no wiadomo, nie byłam jakaś samodzielna, więc było bardzo ciężko. Potem się bardzo dużo rzeczy docenia. Ale jestem bardzo wdzięczna za to, jak się ułożyło w moim życiu, że poznałam Szymona i, i poznałam inny świat, innych ludzi. I dostałam taką okazję od życia, żeby dowiedzieć się, co, co chcę w życiu robić, co kocham. I robię to. Zawsze się podejmuje ciężkie decyzje w życiu i nigdy nie wie się, co z tego wyniknie. Ale wynikło z tego coś bardzo fantastycznego. Wiadomo, nie było kolorowo. Do tej pory czasem nie jest kolorowo. Życie w obcym kraju, obcym miejscu, ale to dało, dało mi taką szansę na rozwój.
I dało mi taką odwagę i mnie to tak strasznie zmieniło, że ja kompletnie nie jestem tą samą osobą, która wyjechała mając dwadzieścia jeden lat. Kompletnie tak dorosłam, bardzo szybko dorosłam. I jestem bardzo, bardzo wdzięczna za to doświadczenie, za to, co przeżyłam, co przeszłam. Przepraszam, ja się tak rozkleiłam, <laughs> Boże, tragedia jakaś. Komuś się może wydawać, że o, wyjechała za granicę i nie wiem dlaczego, powiedzcie mi, nie wiem dlaczego ludzie myślą, że jak ktoś wyjeżdża za granicę, to nagle po, po roku czasu jest milionerem i, i śpi na pieniądzach i ma wszystko. A tak nie jest. Tam jest trzydzieści razy gorzej, bo jesteście w obcym miejscu, z obcymi ludźmi, w obcym języku, którego kompletnie nie znacie i musicie się odnaleźć w sytuacji. Czasami nawet bardzo ciężkiej. Więc nie, nie jestem milionerką, nie śpię na kasie. Jest, jest stabilnie, jest dobrze. Mogę sobie pozwolić na wyjście do restauracji, mogę sobie pozwolić na wakacje. Ale nie odbiega moje życie niczym od waszego naprawdę. I bardzo, bardzo szanuję ludzi, którzy są tutaj i coś osiągnęli i dobrze sobie radzą i żyją, albo nawet nie muszą nic osiągać, ale ważne, że są zadowoleni ze swojego życia i nie zazdroszczą innym i nie, po prostu nie mają takiej nienawiści, bo tam też w Niemczech czy za granicą jest, jest masa ludzi, która, która jest bardzo zła i zawistna i są fałszywi i bardzo trzeba na nich uważać, więc moje grono polskich znajomych jest bardzo ograniczone. Trochę się otworzyłam przed wami i chyba nigdy, nigdy tak nie, nie opowiadałam o tym i nie mówiłam. Chciałabym tylko, żeby ludzie przestali oceniać innych ludzi, bo tak naprawdę nie znacie czyjejś sytuacji, ani życiowej, ani mentalnej. I zawsze, zawsze za każdym razem się cieszę, jak jestem tutaj, w Polsce, czy na krótko, czy na długo. I po prostu coraz bardziej doceniam ten czas tutaj, jaki jestem i staram się go wykorzystać na maksa. Mm, no i co? Chyba nie chcę <laughs> nic więcej już mówić, bo nie chcę już więcej płakać. Nie wiedziałam nawet, że się popłaczę. Zaraz y, się maluję i na pewno się zaraz zbieramy na wyjazd do galerii prawdopodobnie. Także lecę się szykować. Gąbka jest zarąbista. Shein. dwa euro.
Okej, więc make-up jest skończony. Jak możecie zauważyć, właśnie nałożyłam sobie ten róż z Shein i jest przepiękny i jestem po prostu zakochana. Jesteśmy właśnie na stacji. Będziemy jeść obiadek, ale przyszła do mnie moja ulubiona herbatka. Musimy pojechać do Makro i kupić tą herbatkę. To jest herbatka ryjowa. Nie ma zooma. Bo po co? Jesteśmy w galerii Magnolia i właśnie sobie kupiłam kurtkę. Przepiękną. I właśnie ją na sobie mam. Właśnie ją noszę. Czas na zakupy, czas na prezenty. Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale męskie przymierzalnie są jakieś lepsze. Jest ogromne lustro. Jest tyle miejsca. Zobaczcie, ile oni tu mają miejsca w kabinach. Naprawdę niesprawiedliwe. A to jest właśnie ta kurteczka. Ona jest ze Stradivariusa i kosztowała dwieście złotych. Wczoraj umyłam włosy i będę musiała umyć je jeszcze raz, bo nałożyłam jakieś, nałożyłam jakąś maskę i myślałam, że to jest maska do włosów, a to była maska w formie oleju i nie mogłam jej zmyć, więc muszę od połowy dzisiaj umyć włosy jeszcze raz, bo to jest dla mnie jakaś masakra. Wczoraj byliśmy na zakupach. Jak widzieliście, to kupiłam sobie tą kurteczkę czarną. Jest fantastyczna, dosłownie. Zobaczyłam ją na wieszaku, przymierzyłam, Szymek mówi super, ja mówię o super, biorę ją. Jeszcze nigdy tak szybko kurtki nie kupiłam. Jest fantastyczna, jest puchowa, ale nie za bardzo. Jest krótsza, taką jaką chciałam. Tylko chciałam jeszcze jakąś jaśniejszą, jakąś kremową, może białą, bo, bo brakuje mi czegoś takiego, ale nie znalazłam. Ja też za bardzo nie skupiłam się na ciuchach. Jeszcze dżinsy przymierzałam, ale były trochę krótkie. Ta kurtka jest ze Stradivariusa. Tylko byłam w Stradivariusie, jeśli chodzi o sklep taki z ciuchami i w Sinsayu, ale w sumie na tyle. Skupiliśmy się bardziej na prezentach. Jeszcze byliśmy w Rossmannie. Zawsze zapominam pokazać Wam, co sobie kupuję, jak jestem w Polsce, więc nie mogło mi zabraknąć w Homli. Ja uwielbiam rzeczy do domu, po prostu kocham, kocham. I ja zobaczyłam u Wersow taki kubek na chyba TikToku i ja mówię, to jest najpiękniejszy kubek świąteczny, jaki kiedykolwiek istnieje. Taki prosty w moim stylu, estetyczny i jeszcze ma tu taką glinianą podstawkę. No on jest przepiękny, przecudny.
Oczywiście chciałam mieć takie dwa, nawet fajnie sobie grzańca w tym zagrzeć, żeby tak było fajnie, e, tak klimatycznie. I była taka super promocja dwa plus dwa, więc jak wzięliście dwa kubki albo dwie rzeczy z kolekcji świątecznej, to e, dwa są za grosz następne, więc ja mówię, więc oczywiście wzięłam sobie cztery kubki i zapłaciłam jak za dwa. Taki większy sobie wzięłam. Napisem Merry Christmas. A nie, tylko Merry. Ten ma, ma Merry Christmas, widzicie? To jest taka różnica. Ten jest trochę większy. Chociaż wygląda na większy w środku. I taki. Nawet żeby komuś podarować jako prezent. Kupiłam jeszcze sobie kosmetyki. To kilka tylko, to może później Wam pokażę. Na razie życzę Wam miłej kawusi. Już za dwa dni mamy Wigilię. I can't wait. Nie, tak naprawdę to jakoś nie mam obsesji teraz na punkcie jakiejś wigilii i jedzenia. Właśnie się zaraz zbieram za malowanie, ale Wam szybko pokażę, co kupiłam. E, kupiłam te krople Duck Sun, które e, Wam pokazywałam w ulubieńcach i one e, koloryzują. No i tak ładnie opalają po prostu skórę twarzy. E, naprawdę nie zostawiają żadnych plam ani nic. Widzę, że mają nowe opakowanie, e, więc fajnie. Kupiłam sobie z polecenia taki z Lirene e, Coconut Shine, rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała, więc jestem ciekawa, jak on na skórze, czy on zostaje właśnie. Ciekawe, czy on zostaje na ciuchach, w sensie, że jak się posmaruje, czy on e, zostawia jakieś plamy, czy nie. Jestem mega ciekawa. Wygląda tak. Pięknie pachnie kokosem. Tak delikatnie rozświetla skórę. Nie wiem, czy to widać, to troszkę widać. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. O, aha, i taką nowość e, widziałam, to dziewczyna na TikToku polecała z Bielendy. Mm, Color Drop, baza przy, przyciemniająca do podkładu i ona to używała jako bronzera i mówiła, że jakaś petarda i w ogóle masakra i widziałam filmik i to pięknie na skórze wygląda. E, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. E, bronzera, e, jako bronzera w kremie zaznaczę, więc zobaczymy, jak to będzie u mnie wyglądać, czy nie będzie za bardzo pomarańczowy. E, to było też na, to było też na promce, chyba dwadzieścia złotych kosztowało, więc fajnie. Dobra, lecę się malować. Wam pokażę, kupiłam taką książkę. Nie wierz we wszystko, co czujesz. E, ja po prostu sobie zbieram te książki psychologiczne, e, poradniki życiowe, terapeutyczne książki, e, ale słabo mi idzie z czytaniem. E, no bo wiecie, to jednak trzeba się bardzo, bardzo skupić. E, to jest bardzo dużo fajnej wiedzy e, i nie mogę się doczekać, aż się za to zabiorę.
Okej, więc ja make-up mam skończony. Mam na sobie brązową marynarkę z Primarka, top, który Wam ostatnio pokazywałam, jeansy, e, jeszcze mam problem z butami. Może sobie dzisiaj kupię jakieś na płasko, na płasko jakieś buty. Potrzebuję takich traperków, e, bo nie mam takich, więc taki dzisiaj jest plan. Ja już prezencik mam. Mój wymarzony pierścionek Szymuś mi kupił przed chwilą z apartu. Patrzyłam go na internecie i zapragnęłam go mieć. Obeszliśmy aż trzy aparty, bo nigdzie go nie było w moim rozmiarze. Także dziękuję, kochanie, za piękny prezencik.
No proszę, myszeczko.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
A ty co chcesz pod choinkę?
Święty spokój.
I harmonia.
Tego chcę.
Musieliśmy zmienić pokój i właśnie jesteśmy u Szymka e, na górze. Zobaczcie, on to wygląda, ale on to malował, jak miał dwadzieścia lat i dalej jest fanem tych czarnych belek i czarnych ścian, także <laughs> jakby to zależało ode mnie, to, to by raczej tak nie wyglądało. Ale w końcu pierwszy raz po sześciu latach się rozpakuję swoje rzeczy, bo zawsze jeździłam na dwa domy, a w tym roku będziemy w jednym domu i powiem szczerze, to jest bardzo wygodne, ponieważ w końcu mogę poukładać swoje rzeczy i wiedzieć, gdzie co mam i mieć po prostu porządek, a nie taki rozpierdziel w walizce. Więc, więc dzisiaj się tym zajmiemy. Strasznie dużo rzeczy mamy i strasznie też dużo rzeczy kupiliśmy sobie. Muszę zrobić właśnie Wam haul, co kupiłam w Polsce, bo zrobię osobny filmik na to, bo jest tego bardzo, bardzo dużo. Ale to jeszcze nie koniec. Także
Co ty gadasz?
z moimi ziomkami na YouTubie. A oto mój dzisiejszy outfit. Oczywiście jeszcze założę szpilki um, na Wigilię. Tu jest taka spódnica z Reserved i ten topik z Shein. Właśnie kończy mi się bateria i nie wiem, czy zdążę złożyć Wam życzenia razem z Szymonem, więc już teraz chciałabym Wam złożyć życzenia wesołych, zdrowych świąt, wszystkiego co dobrego w nowym roku. Mm, trzymajcie się cieplutko. E, Także do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim. I dzięki, że byliście ze mną, dzięki za oglądanie moich filmików. E, I mam nadzieję, że będzie po prostu tylko lepiej i lepiej. Także żegnam.